Witamy w odcinku 198. Na początek trochę prywaty. Na wczorajszym live'ie u Rentona Penchard prosił o trochę wazeliny. Też chciał. No to bierz, Penchard, ile chcesz. Jeszcze sporo zostało, do konsol starczy. A tak na poważnie to jeżeli chodzi o twój ostatni odcinek, to każdy kręci to, co uważa za słuszne, w jaki sposób chce. Jeżeli chciałeś taki odcinek nagrać, twoja sprawa. Nie będę hejtował. Jeżeli chodzi o twoje granie, to też powinieneś grać tak, jak lubisz, nie przejmować się tym, co piszą inni. Ja mam totalnie gdzieś, co mi piszą inni na temat mojego grania. Ja gram dla siebie po to, żebym ja był szczęśliwy, a nie po to, żeby sprawiać przyjemność innym. Żeby inni mieli powód do hejtowania. Także tyle w kwestii Pencharda. Jeżeli chodzi o Rentona, to Renton, prosiłeś o prezent. Nie ma problemu, tylko dobrze by było wiedzieć, co chcesz. Ja ze swojej strony mogę zaproponować Ci ogarnięcie Twojego GameCube'a, bo tak jak mówiłeś, nie do końca jest sprawny. Więc jeżeli chcesz, to skontaktuj się ze mną. Damy radę. A w dzisiejszym odcinku powracamy do serii Need for Speed. Na początku roku obiecałem sobie, że w tym roku ogram wszystkie części. No raczej będzie to niewykonalne, ponieważ mamy lipiec, a ja ograłem dopiero do tej pory dwie części. Ale może chociaż uda się ograć wszystkie części, których do tej pory nie ogrywałem. Więc część trzecią, V-Rally i Motorstorm bodajże się to nazywało. Nie Motorstorm, Motor City. Motorstorm to inna seria. Więc spróbuję chociaż ograć te gry, których do tej pory jeszcze nie ograłem z serii Need for Speed. Wiem, że V-Rally oficjalnie to nie jest część Need for Speeda, chociaż nieoficjalnie zalicza się do tej serii. Jest na tym samym silniku, z tego co pamiętam. A dzisiaj, w dzisiejszym odcinku ogramy sobie troszeczkę Need for Speeda część trzecią na Playa tym razem. Być może w późniejszym terminie również na PC to ogramy. I będziemy po kolei ogrywać kolejne, z tym, że raczej nie da rady zrobić tego w tym roku, bo jest tego za dużo. A na pewno będzie ciężko z wersją Need for Speeda Carbona na Zibu, które wczoraj pokazywałem pad, ponieważ konsola jest strasznie droga Mało tego, dostać wersję z Need for Speedem nie jest łatwo, a jest to konsola, w której nie da się zainstalować nowych gier. Można tylko grać w te, które ktoś kiedyś zainstalował, bo instalowało się je przez sieć. W tej chwili sieć ta do tej konsoli już nie działa, więc nie ma opcji, żeby zainstalować nową grę. Musimy kupić konkretną konsolę z daną grą, którą chcemy ogrywać i to jest jedyne wyjście. Przez ostatnie 2 lata na eBayu pojawiła się tylko raz taka konsola, która by mi pasowała, która miała zainstalowanego Need for Speeda. Niestety nie miałem wtedy drobnych, gościu chciał jedynie 2,5 tysiąca. No i póki co konsoli nie posiadamy i raczej się nie spodziewam, żeby szybko trafiła w nasze ręce. Także na tyle wstępu. Bierzemy się za ogrywanie trzeciej części na Playa. Na pewno przejedziemy sobie pierwszą trasę, jeżeli uda nam się na pierwszych trzech miejscach dotrzeć, bo chyba tak to działa, że trzeba przejechać pierwszą trasę na pierwszych trzech miejscach i wtedy dopiero przechodzimy do kolejnych tras. Mówię tutaj w tym momencie o turnieju. Jeżeli się uda, no to spróbujemy też drugą, jeżeli się nie uda, no to na pierwszej zakończymy, a już po zakończeniu odcinka będę sobie ogrywał grę, spróbuję przejść całą, spróbuję nagrać wszystkie trasy i tak jak w poprzednich częściach pokażę wszystkie trasy. Najpierw na Playu, później na PC-cie. Także teraz już bez zbędnego przedłużania odpalamy emulator, ponieważ gram na emulatorze. Padem od Xboxa One'a, bo tak mi wygodnie. Później poza kamerą może będę grał na Playu, zobaczymy. A póki co włączamy emulator i jedziemy z częścią trzecią na PlayStation. Tu jak widać już mamy odpalone. Dajemy Continue
3, 2, 1, go!
i jedziemy pierwszą trasę. Graficznie gra zbliżona do części czwartej na Playu. Jeżeli chodzi o schemat, układ ekranu, gdzie mamy wskaźniki, gdzie mamy mapkę, gdzie mamy inne rzeczy, to jest to identycznie jak w części czwartej i w części piątej, czyli Porsche na Playu. W odróżnieniu od pierwszej i drugiej części, tam było to zupełnie inaczej ułożone. Ale taki układ mi bardzo pasuje. Taka grafika, troszeczkę bardziej pikselowa niż w pierwszych dwóch częściach, również mi pasuje.
Już troszeczkę próbowałem grać, trochę już trasy znam, ale jeszcze nie na pamięć. Przynajmniej pierwszą trasę w miarę znam, co nie znaczy, że będzie mi szło. Także jak Pęcza widzisz, mimo że wyścigi to jest moja ulubiona kategoria gier, to również tutaj nie idzie mi idealnie. Trzeba masterować.
Lap 2.
No dobra. Teraz już pojechałem równo. Chyba jednak skończymy na jednej trasie. Czy nie da się już dogonić czołówki. Ale obiecuję, że w późniejszym terminie wszystkie trasy pokażę, jak wyglądają. I naprawdę polecam, bo jeżeli jest grywalnie tak dobra część trzecia jak czwarta, to naprawdę świetna sprawa. Czwarta część moim zdaniem obok Colina McRae 2.0 na Playu najlepsze wyścigi moim zdaniem. Kto nie grał, to polecam. Może wydawać się troszeczkę nudna, ale gram bez muzyki, żeby się YouTube nie czepiał. A z muzyką jest naprawdę dużo lepiej.
That's your best lap. Lap 3.
Jednak muzyka w tej serii gier w Need for Speedzie robi sporą robotę.
Już pewnie Simon się wypowie. Jest miłośnikiem muzyki z Need for Speeda. Muzyka zawsze była dobrze dobrana, podobnie zresztą jak w Forzie. W Forzie też muzyka świetna. Jestem czwarty, dojechać trzeciego. To się nie uda. Raczej się nie uda. Tak jak będziemy jechać, nic z tego nie będzie. Ale tak jak mówię, najważniejsza jest radość z grania. Nie wynik, nie pokazanie innym, że potrafię przejść na pierwszym miejscu, nie wiadomo co. Chociaż jeżeli ktoś to lubi, no to też można.
That's your best lap. It's the final lap.
Nie krytykuję ludzi, którzy masterują gry, ale w pierwszej kolejności jest ważna radość z grania.
That's your best lap.
No i udało się na trzecie miejsce.
You placed third.
Więc będzie również druga trasa.
Congrats.
Nie będziemy się wpisywać.
Już bardziej zakręcona trasa, jak widać.
3, 2, 1, go!
O! Nie sądziłem, że na kaktusie się można zatrzymać. No dobra. Gonimy, spróbujemy. Może się drugą trasę też uda na trzecim miejscu. Chociaż wątpię. Trzeba się będzie po prostu tras na pamięć nauczyć. Ta gra jest dla mnie nowa, kompletnie w nią nie grałem nigdy.
Przejazd górą.
Lap 2.
Tam czasem w nowsze tytuły wyścigowe to widzę sporo nawiązań. Właśnie ten pociąg na takim wiadukcie, który był również w najnowszej Forzie piątce. Sporo rzeczy jest nawiązujących do starszych gier. Niekoniecznie właśnie z tej samej serii. Na przykład różne typy wyścigów. Na przykład w Forzie sporo nawiązań do Test Drive Unlimited. Znajdowanie aut. Takie długodystansowe wyścigi, które bardzo lubię. Trwające po godzinie albo i więcej. Tu muszę się nauczyć zwalniać. Nie umiem zapamiętać, że tu trzeba zwolnić. Idziemy spychać.
That's your best lap. Lap 3.
Dobra, hamulec. Tak za późno, ale tak lepiej niż było. Do tej pory. Nie ma opcji, żebym przejechał na trzecim miejscu. No ale próbować trzeba. No i kicha. Niestety, trzeba masterować. Inaczej nic z tego nie będzie.
It's the final lap.
I pomimo tego, że jadę na najniższym poziomie trudności.
Cyk skróta. Zauważyłem, że jest tu skrót. Może przynajmniej ostatni nie ma. Ostatnia szansa. Ale to wyglądasz idealnie. A mi to nie grozi, niestety.
That's your best lap. You placed last.
Dobra, coś tam gry zobaczyliście. Ja teraz się wyłączam. I już poza kadrem będę sobie ogrywał trzecią część.
Congratulations! You've got a top 10 time for this track.
Jeżeli się uda, to ponagrywam wszystkie trasy i na pewno za jakiś czas wrócimy do tej gry. Za dzisiaj dzięki i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.